Kto tym razem był?
Dobra, mamy poziom.
Koczan.
Ach, ty też jesteś. Aha, dobra.
Mm. Blood Rider.
U góry jakieś jedzenie w bazie?
Olencja.
To wypadł.
Polo.
Ona już od...
Jonus. Hoko.
Sabo poszedł do tamtej drużyny.
Duncan. Zastrzeżony. No ja. Eudia.
Hmm?
Co tam u was? Jak tam idzie?
Y, żelazo, węgiel, redstone, diamenty.
A u mnie ekspiarka.
Tyle.
Żelazo, złoto, redstone, lazuryt.
A u was?
A u mnie ekspiarka.
Ekspiarka.
A, aż się już tutaj urządzę wszystko.
Potężnej ilości kobla.
Ej, a po lawie dało się pływać łódką?
E -e.
Nie, no chyba nie.
Nie.
Kurde.
Nie.
Szkoda. To by było szybciej.
Wyobraź sobie pływanie w lawie drewnianą łódką.
No albo żeby dodali żelazną łódkę. To może być możliwe.
I tak byś nie, płynął, nie pływał w lawie.
No.
Żelazną łódką.
Dałoby się pływać.
Musiałaby być, nie wiem, jakaś kosmiczna.
No, totalnie.
Oto łódka przyszłości wykonana z niepłonącego się aluminium. Każdy chce taką mieć.
Oprócz mnie. Bo ja nie mam łódki.
Siedzę na koniu tyłem. Eudia, bo ty tam moje drewno takie miałaś, te tropikalne.
Tak, to już je przerobiłam. Ale mam inne masz.
Bo bym... Miał
Ten węgiel też bierzemy. Wszystko bierzemy, bo to się na światełka przyda.
światełko. O, może tam do góry by się szło. Gdzieś.
Zabiłem zombiaka z mięsa. Jestem hardcore.
Prawie do Eudia, pra, Eudia, prawie do ciebie powiedziałem ciociu.
Dobrze. Synuś.
Eudia się już przyzwyczaiła.
Ja do mnie różnie mówią, babcia, mamusia i takie tam.
To ekipa to jedna rodzina.
No właśnie.
Ojej. Wow.
Oh, Jesus, po prostu. Dobra, powiem tak, ja jestem już trochę zmęczony, więc e, ja na dzisiaj kończę, może sobie zagram mineczek na lolu.
Męczysz się kopaniem?
I więc, no, li- no do zobaczenia za tydzień.
No dobra.
Do zobaczenia.
No to do zobaczenia.
Cześć.
Pa, pa.
No pa.
Do widzenia.
User dis.
O, koczan.
No koczan, koczan. Tam jest złoto, tam gdzie idziesz. Widzisz u góry? Gdzie jest dwunasty poziom? Rozwalimy to. Nie wiem, ja nic nie planowałam, bo ja... Mnie nie ma w domu.
Szkielet.
O, idzie to dupa.
Głupek. Bo on mnie nie może postrzelić. Ja nie wiem, co mam robić teraz. Kurde. Dobra, bezpieczny jestem. W miarę. Eudia, jak, jak chcesz, to możesz tutaj do mnie wejść na górę.
Ja wiesz co, ja sobie na dole kopię, bo chcę wokół lawy jechać. Na poziomie dwunastym sobie kopię wokół. Też jestem w miarę bezpieczna.
Okej.
Zombie se stoi, ale nie może przejść.
Bo ja mam tutaj zaraz naprzeciw szkieleta, który stoi i gapi się w ścianę.
Hmm.
Nie wiem, co z nim zrobić.
Nic. <laughs>
Boję się, żeby jakoś tam się nie obrócił i nie zastrzelił mnie. Aha, i tutaj jeszcze zombie na dole.
No ten zombiak to ja go widzę, on się na mnie gapi.
O! Ale nie, drugi tu. I super. Nie!
A, to tu jesteś, a ja tu jestem, widzisz. A ty jesteś z drugiej mańki.
Nie, no ja byłem tam, tylko się tepnąłem, bo już mam jeden i pół serduszka i zaczęli we mnie strzelać akurat, akurat w dupę.
Znaczy jak tak no?
Nie. A to ręka! W rękę, w bok i w szyję. A w biodro, w rękę i szyję. Fajnie. Jeszcze jest... Jestem głodny. Fajnie. Miałem laga.
Chodź do mnie.
Że fajnie.
Chodź do mnie.
Jestem taki prokoksy.
Chodź do mnie i zlikwiduj to przejście, jak przejdziesz.
A wszystko się stało tylko przez mojego laga.
Co to jest chyba twoja łódka w ogóle?
No.
No ja też nie miałam, to też nie miałam. Dobra.
Ty.
Trzeba sobie zrobić jakiś ten... A za, zamk tą...
Mogę otwarcie.
Zlikwidowałeś tą drogę, po której tu przeszedłeś?
Tak.
Dobra, ja sobie jakieś narzędzia zrobię. A jedzenie chciałeś?
A jak wyjdzie wersja, jak wyjdzie wersja jeden osiem Minecrafta, to wtedy be-, no, będzie update serwera.
No pewnie tak, tylko...
Wersji jeden.
A co?
Bo właśnie fajne będzie ta wersja. Będą drzwi takie, no, takie fajne, fajne drzwi będą.
Już jestem.
Tylko wiesz co, jeśli chodzi o te update'y wszelkie. Ostatnia ta, ostatni update, co był, to y, zauważyłam, że bo się wszystkie pliki przekonwertowały do ja, Jason, czy jakoś tak, jakieś takie rozszerzenie. I się trochę pozmieniało tam, na przykład y, wszędzie są I D gracza dopisane. I na przykład jest problem teraz, y, przynajmniej na Spigocie, z whitelistą jest problem, bo on chyba właśnie dopisuje te I D gracza i jak ktoś jest no premium, to nie może wejść, nawet jak jest dopisany do whitelisty. Bo... Także myślę, że to wszystko idzie w kierunku, żeby, żeby gracze byli premium jednak. I trochę zaczynają to utrudniać tym graczom, którzy są no premium. I tak się aż trochę martwię tych update'ów następnych.
Niech wszyscy sobie kupią. O!
Ja bym osobiście wolała mieć premium, bo to mniej pierdzielenia. Tak to ja musiałam różne, różne głupie jakieś pluginy na zabezpieczenie serwera, bo, bo na przykład jak się ktoś wpisał mój nick, ale z przodu kreski walnął, no to, no to oczywiście w kilka pluginów nie rozróżnia takich różnic, więc mieli automatycznie prawa admina, nie? Takie różne pierdoły i trzeba było zabezpieczyć, żeby znaków nie wpisywać, takie różne rzeczy. Jeny. Jak, jak jest serwer no premium, to są same problemy.
W ogóle kiedyś to było coś takiego, że ja wchodziłem na czyjeś niki, to mają fajne skiny, sobie grałem na nich i często było, kilka razy było, zdarzyło się coś takiego, że ktoś do mnie podchodzi, tam pisałem z nim, a nagle on do mnie pisze, że mam fajnego skina. A jak sobie kupiłem już premium i w ogóle, to już nigdzie nie widzę tego. To jest trochę takie dziwne.
No bo twojego skina widzą tylko ci, co mają premium, a to cała reszta nie widzi tylko. Bo serwer życzył przechowuje własne skiny.
Nie?
Znaczy własne, te, które prześlesz.
A no zwyczy tak.
I jak oni się łączą z tym launcherem do życzu, to
W ogóle ostatnio ten zwyczy przestał działać w skinach, znaczy w większości.
nie wiem, no tam chyba chodzi dalej, nie? Tam grają ludzie.
Nie no, bo na przykład y, dwóch moich tam znajomych, to grali ze mną jeszcze niedawno nawet, to teraz już wcale nie mogą w Minecrafta grać, bo im nie działa wyczyn.
No bo ten launcher coś im się skopał ostatnio, zauważyłam. Ja tylko szukałam innego.
No, ale akurat jednemu, co najczęściej gra w Minecrafta, to działa.
Hmm. Bo może...
Bo potrafię się z tym poradzić.
Bo tam wiecie co, jakieś update'y były i zauważyłam, że ten launcher jak po długim czasie nie chce się update'ować.
No są różne.
Coś tam, coś tam było za tymi update'ami nie tak. Czyli może jak często grał, to... Ciemno tu jak.
Bo on niegdyś to nawet pamiętam, że tak tutaj na Eudii sobie często tworzył.
<laughs> Na Eudia wchodzi.
Nie wiem, jak tam się dostać. Co?
Ej, nie, nic.
Nie, no bo był taki kolega jeden, co bardzo często, że tylko byłem na Skype dostępny, to zaraz do mnie dzwonił, pisał, że cześć, gramy na Eudii.
Ja, ja nie lubię tego no premium, dlatego że ja, że jest bardzo dużo generuje się plików niepotrzebnych tych ników, bo ludzie mają po ileś tam ników.
Kurde.
I ja tak naprawdę nie wiem, ile tak naprawdę wchodzi osób, bo bardzo dużo. Musiała jakieś cuda do porównywania I P, a bez sensu. Próbowałam to zablokować, mi się nie udało.
Okej, dotarłem na górę. Szłem na górę.
A ja tutaj cały czas wydobywam żelazo i wszystko tam. Zaraz.
Nie, bo ja tam właśnie z dołu zauważyłem gdzieś tutaj niedaleko kół.
Co?
Wystraszyłem cię. Eudia, bój się.
Że... O Jezu. <laughs>
Poświęcam się. I boję się poświęcić.
O Jezu, ta pizda tam... Przepraszam, ona tam jest?
No.
<laughs> Nie lubię tych wiedźm. Aha, jest.
Nowe imię.
No nie, no. Nie lubię tych.
Masz strzały?
No nie mam. Leżymy.
Albo wiem.
Ale wiesz co, zrób... Masz może pajęczynę?
Nie.
No, masz gdzieś? Tej nici pająka?
Nie. Ale wiem, co mogę zrobić.
Jakby była wędka, to byśmy ją wciągnęli do lawy.
Aha, okej.
O fuck.
To było dobre.
Wystraszyłem.
Ale masz go.
Ła. Okej, mam.
Zamknąłem was. Nie wyjdziecie.
Ej!
Jeden diament w kieszeni mam.
Wiesz co, Janus?
I idę gdzieś tam.
Ja już się zgubiłam. No cóż, tak to wolno, no.
Ła.
Ale ten tunel długi.
Wow, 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 wow. Wyobraźcie sobie, że Polo nie żyje.
Ale żeś ty to zrobił.
Aha, Polo jest w domku.
Nieźle.
Ale co to co?
Nie, nic, przeżywam tylko ten tunel.
Nie, znowu.
Ja bym w życiu nie zrobił.
Nie.
Dlaczego nie?
Bo nie.
O, cóż. Dobra, to było tu. O jeny. <gasps> Gdzie on był? No cóż.
Jestem.
O Jezu, się przestraszyłam. Ten jak nagle się wyłoni. Bo to było tu? Okej, nie wiem, czy ja dobrze idę. Aha, dobrze. Nawet jest dzień. Nie ma krypcia? A co tu?
A ty jesteś w której grupie?
Nie wiem, jeszcze w ogóle nie gadałem z wami.
A, ale miło, że ktoś gada.
Lepiej by było, jakbyś chyba poszedł do Werki, bo ona taka samotna. Potrzebuje mężczyzny.
Mm.
No, widzę zainteresowanie.
Weź, ale kolega chce nagrywać, tak? <laughs> Ja bym kolegę ukradła do nas, jak chce nagrywać. Gdzie jesteś, Olencja? Bo ja ten... O, jesteś, jesteś, dobra. I co, kto, nikt z nami nie płynie? Dwie baby płyną same na wyprawę, a wy co?
O czym ty mnie pingujesz?
Dwie baby idą zginąć.
Hmm.
Jesteśmy na wodzie, to nie zginiemy.
Eudia, możesz go dodać do nas, nie? Bo widzę, że...
Przywódca zadecydował.
User entered your channel.
Ten, to y, masz nick
Ma być do Eudi, jak chcesz.
Mam nick Hoko.
Hm.
i to wbijaj do nas. Cię przepiszemy.
Tak, nie wiem, jak do was bić, na Warpa czy na, na jakim serwerze w ogóle nagrywacie? Na Survivalu?
Nie, to jest server YouTube, tak wpisz. Jego włączamy tylko jak nagrywamy. Olencja, czy już się zgubiłam? Nie, jesteś, jesteś. Kurde, coś daleko. A może na tą wysepkę idziemy? Patrz, tutaj wysepka. Idziemy ją tegować z tego... O, fuck.
Lol.
Co się cieszysz? Ja mam teraz.
Connected from your channel.
Czemu mnie obrażasz? Bo sam wyjdę.
Olencja! No dobra, przepraszam bardzo. Ale po prostu się śmieję, że wyle, wyleciałam, tak?
Mm.
Olencja, chodź, wy...
No śmieję.
chodź te drewna wszystkie wytegujemy.
Mój komputer posrany.
Drewna.
siedemnaście wirusów wykryło, nie?
A ja dzisiaj coś na pewno. Co? Co tak pusto? Ho!
To do kogo mam się tam tepnąć?
Kołu, do nas. To ja cię zaraz tepnę. Koczan, jesteś w
Ej.
A czemu do nas?
bazie czy zastrzeżony?
A czemu do nas?
Nie, ja na Minecrafcie w ogóle nie jestem, bo muszę ogarnąć tego posranego kompa.
A czemu do nas w ogóle? A nie...
Bo... Zastrzeżony, ty jesteś w bazie, nie?
A ona, kurczę, to nie ma też takich ludzi.
Nie, wcale.
Nie? No nie.
A co wy wszyscy się tak Wercią przejmujecie?
To.
U niej wiesz, jak dużo u niej jest osób, tylko że wchodzą i wychodzą. To takie jest trochę...
Bo nikt się tobą nie przejmuje.
Ja w ogóle zauważyłem, że u ciebie jak renderujesz, to renderujesz czterysta osiemdziesiąt p, nie?
No ładnie, gry pewnie pieprzą.
Ale pierdzielnęło.
To ja, ja bym wam polecał na jakości, nawet jeśli macie te piksele, to zrobić to w siedemset dwadzieścia p, bo wtedy nie ma tych boków czarnych z lewej i z prawej strony.
I ja po prostu... O kurde, przypomniałeś mi.
W jakiej jakości?
Slimy.
Lud, zobacz, czy masz żelazo, te, co mia, mia, miał potwór przy sobie, ten, znaczy potwór. <laughs> Zombie. Blood. Hej, ty! Lud, masz żelazo? To daj mi, jak masz. Żelazo jedno potrzebuję. Masz, czy nie masz? O, dzięki, no. Właśnie, to potrzebowałam, co zrobię mieczyk. Taka bieda. <laughs> Dwa żelazo. Żelazo sępić. <laughs> Nie za bieda. Dobra. No.
To masz to.
What?
Ej, ej, masz.
Ej, ja tak stoję, nagle dostałem dwa slime bole, nie wiadomo skąd.
No fajnie. Spadły ci. <laughs> Dobra, to możemy iść.
Nie wiem.
Te zombiaczki fajne rzeczy. Dobra, to teraz tego redstone'a można rozwalić.
Od razu mówię, że tych skrzynek będę wrzucał już nieprzepalone, nie? Ktoś to później przepali.
O. To idziemy. Światło mam. Nie wiem, gdzie wyjdziemy, zobaczymy. A co to? Aha. Ci to.
Dobra, ja na razie wyłączam nagrywanie i zaraz wracam.
Dobra. To. A gadki se sam zrób. Masz na gadki? Nie. Aha, o fuck. Ja też mam napierśnik. Nie mów, że zrobiliśmy oboje napierśnik. Co za... Nie powiem. Nie masz gatek teraz? Nie? Fuck. No cóż, to idziemy dalej. <laughs> Później ci skołujemy gadki. O. Ja już chyba nie mam miejsca za bardzo. <clears throat> A więc tu jest woda. A może wypłyniemy? Chodź, zrobimy sobie tabliczkę. Mam pomysł, tak, właśnie. Zrobimy sobie tabliczkę.
Ja w tym domu czuję niebezpiecznie, zombie mi wylazł. Dwa zombie. O, z mieczem nawet.
Zrobimy sobie blut tabliczkę i po prostu wypłyniemy.
Ale nie... Coś mi się do drzwi dobija gdzieś.
Masakra. I to w naszym domku.
No, gdzieś mi się do drzwi coś dobija i nawet nie wiem gdzie.
Dobra. Tego nie chcę. Mam tabliczkę. Zamkniemy tą wodę tabliczką. Rozwalisz ten blok? Ten, ten, ten? Ten. No. To ty rozwal, ja postawię. O. I gitara. A? Ja już nie mam miejsca.
O, znalazłem zombiaka.
No nie. Czekaj, to był błąd. Jakby tam wypłynąć? Zobacz, widzisz tą dziurę? By trzeba było wypłynąć tam. To może zrobimy jeszcze, żeby było śmieszniej, drabinki. <laughs>
To z drabinkami?
Nie, bo my jesteśmy, nie wiem, gdzie my jesteśmy. Postaw ten crafting. Masz crafting? Ty masz crafting. Ten, do, żeby zrobić drabinki. Mhm. Mhm. Good. Nie mam miejsca. <laughs> Płynę! Czekaj, Blut. Powiem ci, czy głęboko. O nie, wcale nie jest głęboko. Wypływaj. O, fajnie, to fajnie. Nawet mi się podoba. <laughs> Super, co? <laughs> A, fajnie. A to tu walniemy tabliczkę. Postaw tu tabliczkę, żebyśmy wiedzieli, gdzie ten, gdzie mamy tą dziurę naszą.
Gdzie mamy dziurę?
Nie mam, nie mam miejsca. O, dobra. Tutaj postawimy tu. No. I chyba wrócimy. Dobra, wyszliśmy na jakiś ląd. Nie mam pojęcia gdzie. Ale fajnie jest, bo widzę świnię. <laughs>
Jedna świnia.
Blut, atak. Idziemy na tę świnię. Ja widzę drugą.
Wiecie, co ja powiem? Ja zamiast atakować te świnie, to bym przyprowadził do domku je.
Jasne. Nie mam marchewki. No, to pozbierajmy. Aha. W sumie drewna to mi nie brakuje.
Ja to ci drewna nie brakuje.
No bo ja ostatnio z Olencją byłam zbierać i nawet mam. Dobra, to idziemy szukać jakichś zwierzątek.